Dobra, jakiś dobry status na fejsika potrzebujemy. Dobry status na fejsika. Dobra. Dodaj komentarz, kurwa. O czym myślisz? Lazy Piątek. Yy, relaks przy chłodnym Chianti. Z Biedronki, bo teraz jest to kurwa modne, z Biedronki za dwanaście złotych. Mm, na obiad krewetki, tygrysie, rar, w nawiasie, rar, tygrysie, yy, kurwa, w sosie chili miodowym. Drobina ostrości, słodkości, kurwa, każdy to lubi. Mm, do tego rukola oraz parmezan i oliwa. Oczywiście, że oliwa. Mm, na deser lody. Ale jakieś pojebane muszą być lody. Lody kasztanowe. Z posypką selerową. Na pewno takie są, chuj wie, na pewno takie robią. I teraz to wszystko kurwa jest. Potem piwko z kumplami. Wybijamy na nowy świat. Na mały shopping. Moje krejzole chcą kupić mi zegarek. Lowciam ich. See ya later, alligator. Taki joke. Proszę bardzo, aktualnie, kurwa. Tak się robi, kurwa. Relaksik, kurwa. Jeszcze pranie. Chcę tylko, kurwa, z psem. Odkurzacz się spierdolił. Dobry relaksik, kurwa. Do Biedronki chodzę, ale kurwa nie powinnam.